Witam serdecznie Państwa. Bardzo się cieszę. Witam w piąteczek piątunio, proszę Państwa. Jest ciekawy dzień. My w ogóle mamy dobrze, bo jak mamy wieczór, w dzień są upały, ale wieczór, proszę Państwa, są, jest fantastyczne. Mamy wieczory cieplutkie, nieupalne. Co innego w Chicago, prawda? Pozdrawiam Chicago. A co innego w Finlandii jeszcze. Pozdrawiam Finlandię. Proszę Państwa, dzisiaj witam Państwa w dniu ewakuacji. Nie, pamiętajcie, że jeśli trzeba się ewakuować, to ewakuujmy się, jeżeli, jeżeli no jest taka w ogóle możliwość. Też dzisiaj jest, proszę Państwa, Międzynarodowy Dzień Sushi, więc jak będziemy oglądać mecz Polska-Hiszpania dzisiaj, no to można mieć sushi pod ręką w dniu Międzynarodowego Dnia Sushi. To by taka budowa była, no i kierownik z budowa z dziesiątego piętra krzyczy do tego, bo to nie słychać, bo samochody jeżdżą, yy, sytuacja we Wrocławiu, i pokazuje mu, że żeby przyniósł na górę dziesięć piw. dziesięć piw. A ten na dole robi tak. No i ten kier- kierownik już parę razy zdenerwował się i schodzi do faceta na dole i mówi, co ty nie znasz kodu, jakim się porozumiewamy, przecież nie słychać nas jak z tak daleka. Mówiłem ci, żebyś przyniósł dziesięć piw, tych tam z lodu. No, bezalkoholowych, zero procent. A on mówi, no przecież się pytałem, czy ciemne, czy jasne, czy ciemne, czy jasne. Wszystko jasne, proszę Państwa. Można używać różnego rodzaju kodów takich właśnie, żebyśmy się na, na odległość mogli porozumiewać. Na przykład hello, witam wszystkich, dzień dobry. Proszę Państwa, e, Roger Waters, gitarzysta z Pink Floyd. No mówię Państwu, że opadły mi ręce z radości. Fantastyczny facet, gitarzysta. W jednym z programów na początku czerwca e, zaczął opowiadać sytuację, kiedy dostał propozycję od Facebooka dotyczącą wykorzystania jego utworu Another Brick in the Wall dwa. E, to jest świetny utwór muzyczny. E, on dostał tą propozycję od, od Facebooka do promowania Instagramu. Propozycja była na dużą kwotę. Rzeczywiście była spora kwota pieniędzy. Natomiast on się roześmiał w twarz i powiedział co, że Zuckerberg do mnie napisał, tak? I wiecie co, co powiedział? <laughs> Mówił to w programie. No, powiem wam, no bo to po angielsku, więc pierwsza litera jest F, e, później są trzy kropki i oczywiście kończy się to U, nie?
E, także no, poleciał bardzo ostro, muszę Państwu powiedzieć. Natomiast jak on to opowiadał, że w ogóle on miał czelność do niego w ogóle, żeby taki utwór, że on miał tutaj jakieś pieniądze mu daje, żeby on promował no, Instagrama tym utworem, no po prostu jakiś totalny dramat. No a tutaj, proszę Państwa, widać, że polscy artyści, no jak ktoś dostanie jakieś pieniądze, to reklamują bez względu na, jak to się mówi, no, na sytuację, nie? Wiemy, o czym mówię? Wszyscy wiedzą. Proszę Państwa, e, oczywiście odbył się ten szczyt, dziennikarze już powiedzieli to, co mieli powiedzieć, ale, ale e, pan Donald Trump wypowiedział się na temat szczytu i postanowiłem króciutko tylko powiedzieć, co on w ogóle powiedział na temat tego szczytu, prawda? No to jest ważne, prawda? Śledzimy tutaj losy wszystkich i ci, którzy są dla nas ważni, wypowiadają pewne, pewne sekwencje. Więc rzeczywiście pan Donald Trump krytycznie ocenił ten środowy szczyt U S A Rosja Szwajcarii, argumentując, że Waszyngton nie ma nic, bo to jest jego język, tak się go tłumaczy, nie ma nic. W zamian za wzmocnienie pozycji Moskwy na arenie międzynarodowej jakby nic nie uzyskał. Rzeczywiście Putin i Moskwa dostała bardzo wysokie noty. Trump argumentował, że administracja Bidena zrezygnowała z czegoś, co jest niewiarygodnie cenne, dając ukłon w stronę budowy gazociągu Nord Stream dwa, uchylając sankcje wobec należącej do Rosji szwajcarskiej firmy, która nadzoruje projekt. No, nie widzą Państwo. Dwóch prezydentów i dwa różne zdania, jeśli chodzi o prowadzenie polityki. Oczywiście zdanie pana Trumpa jest dla nas ważne, no bo byłoby bardziej korzystne. Niestety prezydenci się zmieniają, prawda? I tak jak było, jak to się wydarzyło, w środę w Willi Lagrange w Genewie spotkali się Putin i Biden. Biden powiedział, że ostatnią rzeczą, jakiej Putin chce, jest nowa zimna wojna. To jest dobra informacja. E, powiedział również, że jego program nie jest zaprojektowany tak, aby iść przeciw Rosji, ale że stara się promować interesy narodu amerykańskiego. Tak jakby się tłumaczył, ale dobrze, proszę Państwa, że rozmawiają. Rosja i Stany Zjednoczone potrzebują sta- stabilnych i przewidywalnych więzi. O tą przewidywalność tutaj bardzo chodzi. Dobrze, że się spotkali, dlatego że brak dialogu to wojna, proszę Państwa. Bardzo dobrze, że rozmawiają. Oni się jeszcze nieraz spotkają. Już zapowiedzieli kolejne spotkania, bo zrobił się problem ogólnoświatowy e, w sprawie tych hakerów i zaraz Państwu powiem, o co chodzi.
Proszę Państwa, kwestie, które zostały omówione, to między innymi cyberataki na infrastrukturę krytyczną, na pra- prawa człowieka i rzekomą ingerencję w wybory. W ostatnich tygodniach urzędnicy federalni twierdzili, że hakerzy z terenu Rosji byli odpowiedzialni za kilka głośnych naruszeń, w tym ataki e, ransomware wymierzone w system Colonial Pipe i J B S Foods, w tą amerykańską firmę, która jest dystrybutorem żywności, no i o tą te, te, te Colonial Pipe, tam te rury, gdzie biegnie ropa, benz, znaczy ropa konkretnie do, do przetwórni, no i inne nośniki energii, prawda? Proszę Państwa, bardzo ważna rzecz w komunikatach, jeśli będą Państwo słuchać, jest ta, że ataki były z terenu Rosji, czyli oni nie są w stanie udowodnić kto, natomiast po stronie państwa leży to, żeby zaprowadziło porządek, żeby takich ataków nie było. Dlatego oni mówią, że ataki te dokonane z, z terenu Rosji, nie przez Rosjan. Tutaj widziałem, politycy polscy mówią, że to Rosjanie ich zaatakowali, te skrzynki mailowe. Zaraz Państwu o tym powiem. To chodziło o kilkanaście tysięcy skrzynek mailowych. To, nie, to ci politycy bardzo mocno ucierpieli, ja myślę, w sensie metafizycznym i w sensie psychicznym, proszę Państwa, bo do jakich informacji można dojść, jak się grzebie po czyjejś korespondencji, to Państwo sami wiedzą. No, do niesamowitych informacji. Także to jest bardzo niebezpieczne dla polityka, jeżeli się o nim coś wie, o czym ludzie nie powinni wiedzieć, więc, ale z, z, zaraz do tego wrócę. Putin powiedział na Putin, teraz co powiedział Putin, na konferencji prasowej szesnastego czerwca, że Rosja i Stany Zjednoczone zgodziły się na wzmocnienie rozmów na temat ograniczenia właśnie tych cyberataków, jednocześnie y, zrzucając jakby część winy na Waszyngton. I pytanie, kto w jakim stopniu musi wziąć na siebie odpowiedzialność, to powinno zostać rozwiązane w procesie negocjacji, powiedział Putin. Jesteśmy oskarżani, powiedział Putin, o różne rzeczy. Wtrącanie się w wybory, cyberataki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ani razu, powiedział, ani razu i ani razu, e, powtórzył trzeci raz, nie, nikt sobie nie zadał trudu przedstawienia jakiegokolwiek dowodu lub dowodów. Tylko bezpodstawne oskarżenia. No, cytuję Państwu, co mówi Putin, prawda?
Najważniejsze dzienniki w Holandii uznają szczyt Szwajcarii za sukces Putina. Szwedzkie dzienniki oceniły, że strategia Bidena może okazać się skuteczna w dalszej perspektywie. Francuskie media podkreślają, że Biden i Putin nawet nie zjedli wspólnie obiadu. Najwyraźniej utknęli w głębokich różnicach na prawie każdy temat. No, po takiej rozmowie czasami, jak jesteśmy wkurzeni czy coś, to jak to się mówi, nic przez gardło nie przychodzi. Na, nawet najlepsze jedzenie. Nie czujemy smaku, jak jesteśmy z, zdenerwowani, bo kubki smakowe wtedy nie pracują, nie wiemy, co jemy. Proszę Państwa, a jeszcze u mężczyzn to już w ogóle. Mężczyzna ma więcej kubków smakowych, no tak jesteśmy skonstruowani. Więcej czujemy w smaku i po prostu no, po takiej imprezie zasiadać jeszcze do wspólnego stołu, prawda? Proszę Państwa, Biden i Putin, jakby powiedziano, że już nie są wrogami, już nie są wrogami, ale nie są też przyjaciółmi. I to mi się bardzo spodobało, bo tak szczyt prezydentów U S A i Rosji w Genewie podsumowały media Szwajcarii, że nie są wrogami, ale nie są też przyjaciółmi. Ale to jest duży postęp. Tu chodzi, proszę Państwa, o dużą stawkę, o bezpieczeństwo nas wszystkich na tej planecie. Także niech się spotykają i niech gadają. Póki będą gadać, teraz trochę ochłodła sytuacja na świecie po tym spotkaniu. Jest, już nie jest tak nerwowo, proszę Państwa. Kiedy Joe Biden podczas konferencji, od, miał też konferencję, bo każdy z nich miał osobno tę konferencję, Biden odchodził i po którymś, jak już odszedł po konferencji, któraś z dziennikarek, znaczy nie któraś, dokładnie jest Kaitlan Collins, zapytała go, co czyni go pewnym, że Putin zmieni swoje zachowanie, jeśli chodzi na przykład o prześladowanie rosyjskiej opozycji. No, ja bym się tak też wkurzył. Biden był wyraźnie zirytowany i odparł: kto do diabła mówi, że jestem tego pewny? Jak wyjaśnił, nie jest pewny, że Putin zmieni swoje zachowanie, lecz na jego zachowanie, i to jest ważne, ma wpływ reakcja reszty świata i konsekwencje dla pozycji Rosji na świecie. I powiedział tej dziennikarce, że jeśli tego nie rozumiesz, e, jesteś w złym zawodzie, uciął prezydent, zwracając się do tej dziennikarki. Później ją przeprosił. No. W każdym razie, co powiedział, co to powiedział, ale pytanie było <laughs> no, rzeczywiście dziwne. Proszę Państwa, Jeśli chodzi, tu jest taka mała wstawka, wstawka jest, że Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych odrzucił wniosek kwestionujący legalność obowiązującego programu systemu opieki zdrowotnej Affordable Care Act, potocznie nazywanego Obamacare. Sędziowie orzekli, że Teksas i inne stany kierowane przez republikanów oraz dwie osoby indywidualne nie mają prawa wnieść pozwu do sądu federalnego w tej sprawie. Koniec, kropka. Sprawa Obamacare toczy się już długo, długo, długo. Jednym się to podoba, a drugim się to kompletnie nie podoba. Chodzi, jak nie wiadomo o co chodzi, chodzi właściwie o pieniądze, prawda? Został trochę ten rozregulowany system w Stanach Zjednoczonych opieki zdrowotnej przez to, ale nie będziemy w to wnikać, bo to jest tylko komunikat. Po prostu Sąd Najwyższy odrzucił i powiedział, że nie mieli prawa w ogóle czegoś takiego składać. Bo często są dyskusje w domach, w Stanach się o tym rozmawia po prostu i tak dalej, więc jest to z pewnej dosyć istotna informacja. Proszę Państwa, główne przepisy Obamacare gwarantują dostęp do opieki zdrowotnej dla osób wcześniej istnieją, z istniejącymi schorzeniami. To jest tak zwana klauzula pre-existing condition. Wiedzą Państwo, i w Stanach Zjednoczonych jak się bierze ubezpieczenie, to jest klauzula pre-existing condition, żeby jeżeli ktoś jest już na coś chory albo był chory, to trzeba o tym powiedzieć, bo jeżeli to wyjdzie, to to jakby ubezpieczenie jest nieważne. Ta insura jest po prostu nieważna. Więc, a jak się o tym powie, to, to mogą taką stawkę ubezpieczeniową zrobić, że w zależności od schorzenia, że nikt nie będzie w stanie tego zapłacić. A tutaj właśnie było included ten pre-existing condition, że można było mieć ubezpieczenie. Chodzi o profilaktyczne badania, również rozszerzenie programu Medicaid, który ubezpiecza osoby o niższych dochodach. No i no głównie o to chodzi, nie? To jest ważna rzecz, bo to w, w Polsce też wchodzi, że te firmy, tylko oni tak jakby się nie pytają, bo wszyscy kłamią, że są zdrowi na sto procent, to oni robią coś takiego, firmy ubezpieczeniowe, że często robią okres karencji, że na przykład jeżeli chodzi o ubezpieczenie na życie, no jeżeli nic się nie wydarzy przez rok, przez dwa, no to wtedy, do, wtedy wypłacimy to ubezpieczenie, prawda? No ale różnie są traktowane ubezpieczenia mm, na zdrowie, prawda? No są to istotne rzeczy. Proszę Państwa, chcę Państwu powiedzieć jedną sytuację, <clears throat> gdzie przyznam się, byłem troszeczkę zaskoczony.
Wybrałem się do takiej małej miejscowości, pojechałem, musiałem tam pojechać, coś załatwić. I no akurat jak wracałem, widzę jakiś jest, no nie taki mały sklepik spożywczy. Tam obok sprzedawali truskawki, więc taka wioski, piękny klimat, piękne widoki. Kupiłem sobie truskawki, mówię, o, wejdę jeszcze do tego sklepu, tam coś sobie tam kupię, artykuły spożywcze, jakieś mleko chciałem kupić, coś. No, różne takie rzeczy. Proszę Państwa, wchodzę do tego sklepu i z wrażenia nie zapomniałem, co mam kupić. Nie uwierzycie, o czym teraz powiem i co się stało. Zdałem sobie sprawę, proszę Państwa, z czegoś, być może z czego Państwo sobie również sprawy nie zdają, a ja dopiero wczoraj to zauważyłem. Zawsze patrzę się na te wszystkie ceny. Mówią, że ceny w maju w dwudziestym pierwszym roku wzrosły w Polsce o cztery przecinek sześć procent. Tam to jest wszystko dane Eurostatu. To jest Eurostat, proszę Państwa, to jest tak zwany ich tamtejszy Główny Urząd Statystyczny Unii Europejskiej, umówmy się, żeby Państwo wiedzieli. I oni też robią te badania. Polska jest na drugim miejscu, jeśli chodzi o inflację. Grecja jest podobno tam, znaczy wzrost cen Grecji na ostatnim miejscu, przed nami są Węgry, to się zmienia i tak dalej. I, ale po, powracam, te badania, no to tam mówią pięć do sześciu procent, z miesiąca na miesiąc zero przecinek osiem procent podwyżka cen. Okazuje się, proszę Państwa, że nie wszędzie. Jeżeli się wyciąga średnią z całości, to jest to niesprawiedliwe. Powiem Państwu dlaczego. Ci ludzie tam mieszkają. Oni nie mają w promieniu siedemdziesięciu kilometrów, nie mają e, no, supermarketu, no, albo jakiegoś sklepu sieciowego. No są takie miejsca. Albo e, robiące sklepy małe obroty. Proszę Państwa, ci, którzy mieszkają w dużych miastach, mają supermarkety w, przy dużych metropoliach, gdzie można jeszcze dojechać i kupić w sieciówkach towary, które są ogólnodostępne i są tanie i jakby się kwalifikują na te wszystkie dane, co ja Państwu mówię, że tam mniej więcej taki wzrost cen jest. To nie dotyczy to tych sklepów, w których ja byłem w tych małych miejscowościach. Proszę Państwa, jak litr mleka tam kosztował cztery złote jedenaście groszy, ja się w ogóle dziwiłem, dlaczego jedenaście groszy. Dlaczego w ogóle cztery złote, jeszcze jedenaście groszy. Litr mleka, to, to było zwykłe mleko. Natomiast przeraziło mnie mleko mm, bez laktozy. sześć złotych pięćdziesiąt groszy. No przecież gdybym pojechał troszeczkę dalej i no dalej, no do jakiegoś supermarketu, to ja wiem, że to mleko bez laktozy no kupuję za dwa osiemdziesiąt czy coś. Ale proszę Państwa, inne rzeczy, no kurczaki jakieś tam e, po prostu piersi, no wiemy, po takiej piętnaście siedemnaście złotych za kilo kupujemy, a tam było dwadzieścia cztery złote. To jest, proszę Państwa, to i w ogóle inne artykuły, bardzo drogie. To są właśnie te sklepy, te sklepiki, nawet małe te, tego typu y, sieciówki, które nie dają rady na przedmieściach daleko od dużych miast. Tam, proszę Państwa, są inne ceny. W miastach, gdzie jest duże volume, obroty tych towarów i te sklepy po prostu, które to sprzedają w ogromnych ilościach, to, to są inne ceny zupełnie. Czasami trzydzieści do czterdziestu procent niższe od tych, gdzie tam mają właśnie na tych, w tych małych miejscowościach. Proszę sobie zdać z tego sprawę. Proszę Państwa, pamiętam, jak kiedyś jechałem stanu, ze stanu Illinois do stanu Wisconsin, do Amishi. Do Amish, a tam Amisze mieszkają, tam się po zdrową żywność jeździło. W każdym bądź razie sytuacja była tego rodzaju, że yy, na przykład w stanie Wisconsin, bo idziesz do sklepu w stanie Illinois, tam na przykład w Chicago, kupujesz coś tam i przy kasie doliczają ci sales tax. Ja nie wiem, ile teraz wynosi sales tax w Illinois, ale niech on będzie, za moich czasów był osiem, osiem procent, teraz może być jedenaście procent. A jak byłem w Wisconsin, kupowałem też coś do jedzenia w sklepie, ja, ja się pytam, no sales tax? Ona się tak, tak na mnie patrzy w Wisconsin. Tam na przykład nie ma takiego, takiego podatku. Może już wprowadzili, ale proszę zwrócić uwagę, co się dzieje z żywnością, nawet w Stanach. W jednym stanie jest tak, w drugim stanie jest zupełnie inaczej. Proszę Państwa, więc powracam do tej sytuacji polskiej. Ci, którzy mieszkają przy dużych aglomeracjach, dają radę, mają niższe ceny, bo tam jest duże volume obroty, a ci, którzy mają, oni są najbardziej poszkodowani, bo nie dość, że tam jest taka nieciekawa praca w tych małych miejscowościach, trzeba daleko jeździć, to wszystko jest drogie, proszę Państwa. I właśnie o to chodzi, że jest drogo, i, a większość tak mieszka. Większość nas Polaków właśnie w tych małych mieścinach i oni nie rozumieją tego, jak się kto, komuś mówi, że ceny wzrosły o cztery przecinek sześć procent, jak on widzi, że mleko wzrosło trzydzieści procent. No taka jest prawda. I inne artykuły spożywcze, prawda? No więc Taki jest mój komentarz. Proszę Państwa, jeśli chodzi o to spotkanie, bo Czesi przemówili, celem jest porozumienie, a nie sąd, powiedział na konferencji prasowej minister środowiska Czech Richard Brabec. Elektrownia Turów, o tym mówię, proszę Państwa. To, co nas łączy, to wspólna wola osiągnięcia dwustronnego, długotrwałego, stabilnego porozumienia bez konieczności zaangażowania, zaangażowania instytucji unijnych, wtórował minister klimatu i środowiska Michał Kurtyka. Oczywiście, że tak, panie ministrze. Innym, w innym razie Polska by przegrała proces. I nie wiadomo, co było z elektrownią Turów. Także się nie dziwię temu, co mówi pan minister, ale Czesi przemówili. Czeski przedstawiciel przekazał, że istnieje możliwość wycofania skargi z T S U E, jeśli Polska spełni warunki. W czwartek rozpoczęte, rozpoczęło się polskie-czeskie negocjacje w sprawie kupo, kopalni Turów. No i dobrze, niech rozmawiają. Dojdą do konsensusu, proszę państwa, bo tu, tu wymagana jest po prostu no, dogadanie się, prawda? I to na takim szczeblu, na którym prowadzone są w tej chwili te rozmowy. Proszę państwa, jeśli chodzi o Polskę i sprawę wycieku maili, to wiążą się, to wiąże się to z tymi atakim, atakami globalnymi. Bo Polska nie ma tu jakiegoś, nie wiem, strategicznego przemysłu, żeby można było coś im zablokować, ale jak się uderzy w polityków, proszę państwa, w kilka tysięcy skrzynek, gdzie prawdopodobnie została ujawniana też korespondencja premiera i tak dalej. No jeżeli prowadzi się, proszę państwa, na, na tych wszystkich komórkach i tak dalej korespondencje rządowe przez Gmail, no to jest naprawdę tragedia. No to, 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 to już woła o pomstę do nieba, proszę państwa, to już nie jest poważne. To już naprawdę nie jest poważne. I ci politycy, te informacje, które w tej chwili przedostają się do, do przestrzeni publicznej, to jest, proszę państwa, kompromitacja absolutna, jeśli chodzi o no, establishment polski, no polityków, no co oni wyprawiają. Oni dostają takie pieniądze, proszę państwa, od nas, że no, powinni troszeczkę pomyśleć, nie wiem, no brać jakieś, yy, są takie tabletki, że trzeźwiej się myśli, że jakieś wspomagać się powinni jakimiś, nie wiem, środkami, żeby po prostu, no, pobudzić te łepetyny do myślenia, co oni robią. Bo oni teraz robią coś takiego, że robią tajne posiedzenie Sejmu, ukrywają, starają się wszystko ukryć przed społeczeństwem, żeby nie być skompromitowanym do końca, a te rzeczy się przedostają do przestrzeni internetowej i ludzie to czy, czytają. No i, no i, i, i co? I po prostu I to jest, proszę Państwa, dramat polskiej polityki w tej chwili, bo niektórzy e, politycy zastanawiają się, co robić, bo jeśli e, zostały przejęte pewne informacje, którymi oni się posługiwali, i prywatne, i takie drażliwe prywatne, można by powiedzieć, tak to delikatnie powiem, i różne inne e, ważne informacje państwowe, bo z rozmów, e, z wysyłania tych, tych wszystkich es em esów, czy, czy tych jakichś tam innych komunikatorach treści, można, można się dużo domyśleć, co się dzieje z danym politykiem i po prostu mieć później haka na niego. To trzeba bardzo uważać. Niektórzy ci, którzy są w polityce polskiej, nie wiedzą o tym, jak powinni się zachowywać, no bo kto ich miał tego nauczyć? Elektorat ich tego nie nauczył, bo ich wybrał, czasami w ciemno, prawda? A oni nie mieli się tego, bo od kogo się nauczą? I to jest właśnie problem, proszę Państwa. Jeśli się materiał podoba, bardzo proszę o łapki w górę. Będę niezmiernie szczęśliwy. E, proszę Państwa, e, przyznam się do czegoś. E, w tych upałach często, bo tak ludzie podobno spali do pierwszej, do drugiej w nocy, później się budzili, coś tam robili i znowu kładli się spać. Ja często wstaję po godzinie pierwszej w nocy i idę sobie na spacer po lesie albo na rowerze jadę, bo jestem tutaj praktycznie w lesie przy trasach rowerowych. Muszę Państwu powiedzieć, że jest tak wspaniała temperatura, te y, wszystkie oddźwięki leśne, tych zwierząt, te gwiazdy. Y, Człowiek jest sam, nie ma takiego hałasu, że tam gdzieś samochód przejedzie, że kogoś się widzi, bo nikt <laughs> nie wpadnie na pomysł, żeby o tej porze iść gdzieś na, no, na spacer, prawda? No ja mam jakiś taki dziwny zwyczaj, to mi minie, ale na razie mi się to bardzo spodobało i sobie robię tego typu relaks, który mi bardzo pomaga i przychodzą mi niezwykle ciekawe myśli. Proszę Państwa, jutro powiem Państwu, będę chciał jutro zrobić, jeśli nie jutro, to w niedzielę, ale jutro powiem Państwu o doktorze Fauci. I będziecie zaskoczeni, bo ujmę to dosyć, że tak powiem, oględnie w dosyć krótkim czasie, bo już przeczytałem wszystko, jego e-maile i tak dalej, więc mogę to skupić do takiej pigułeczki malutkiej, żeby można było łyknąć i po prostu zastanowić się nad tym wszystkim, co się dzieje w polityce amerykańskiej. Jutro też będę chciał powiedzieć o polityce, albo jutro, albo w niedzielę, zobaczymy jeszcze, jak mi czasowo wyjdzie. W każdym bądź razie Proszę Państwa, jesteśmy przed meczem, tuż przed meczem. Kto wygra? Proszę Państwa, więc ja postawię. Będzie jeden jeden, będzie remis. Polska, Hiszpania. Bo gdyby <laughs> Hiszpania wygrała, no nie sądzę, że wygramy z Hiszpanami, ale gdybyś, gdybyśmy wygrali, no to, no nie wiem, no powiem Państwu, obstawiam, obstawić mi można, jeden jeden. Natomiast y, są oczywiście rzeczy y, dla tych, którzy są zbytnio nerwowi i nie mogą tego typu spotkań oglądać. Y, można sobie pójść gdzieś na spacer, no w piąteczek piątunio, proszę Państwa. Dziękuję serdecznie. Wszystkich pozdrawiam z całego świata. Tu jest Polska. Nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało. Mam <laughs> nadzieję, że nie będę tak śpiewał. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję serdecznie, że zapraszacie mnie do swojego domu. Jestem z wami i dziękuję, że jesteście ze mną. Pozdrawiam.